Policjanci w dniu dzisiejszym prowadzą akcję pod hasłem Prędkość. Najczęściej policjantów można spotkać na Krajowej Szóstce, jak również w drodze W dwieście czternaście. Policjanci przy użyciu nowoczesnego sprzętu, między innymi laserowego miernika prędkości, jak również nowoczesnego radaru Iskra, kontrolują prędkość kierowców. Działania te zmierzają do wyeliminowania kierowców, którzy nagminnie przekraczają prędkość, nie stosują się do przepisów ruchu drogowego dotyczącego przekraczania prędkości. Dzisiejsza akcja jest prowadzona na drogach całego województwa pomorskiego i przynosi już pierwsze efekty. Już od godzin rannych, kiedy akcja trwa od godziny szóstej, już jest kilkanaście mandatów właśnie za przekroczenie prędkości. Są to niekiedy małe przekroczenia, jednakże każda taka sytuacja, która powoduje, że kierowcy łamią przepisy ruchu drogowego, należy na naganę, należy na, należy na nią zareagować, tak aby wyeliminować tych, którzy nagminnie łamią przepisy. Mandaty za przekroczenie prędkości wahają się od stu do pięciuset złotych. Również punkty, można najwięcej dostać nawet dziesięć punktów karnych, w zależności od tego, jakie wykroczenie zostanie popełnione.